Siemano wszystkim, szósta rano i ciąg dalszy podboju irlandzkich wód przez kierownika kłusownika. Gdzie lecę tym razem? To sam nie wiem dokładnie, wiem tylko jedno, że lecę na pewno na wody słodkowodne, na jakiś rzekę, kanał, nie mam pojęcia. Jestem ustawiony z kolegi kolegą, tak więc e, co się będzie działo, jest to jeden wielki znak zapytania, ale jedno wiem na pewno, że lecę dalej podbijać irlandzkie wody. Schody do nieba, schody po szczupaka, schody do nie wiem czego. Mam nadzieję, że przyniosą mi tego zębatego. Po godzince jazdy dotarliśmy na miejsce, na bardzo klimatyczne, bardzo mi się tutaj podoba. Natura, przyroda, drzewa, lasy i co najważniejsze, cisza i spokój, czego w życiu nie widzieliście na holenderskich filmach, naprawdę. Lecimy na szczupaczki. Wędka, wszystko już mam gotowe. Zaczynam od takiego woblerka, od spinningóweczki. Oczywiście wszystko dostałem tutaj od znajomego. Dziękuję mu bardzo. Przy... Ubrał mnie, przyzbroił mnie, dał mi sprzęt do walki z tutejszymi szczupakami. Ja tylko odwdzięczyłem się browarkiem. Tak więc my kończymy browarka i lecimy na łowy. Porzucałem troszkę, po, pozmieniałem parę miejsc. <clears throat> Miejscówki są... O, chyba coś tu się pogoniło. Miejscówki są naprawdę klimatyczne. Nie wiem, czy to tak kamera oddaje, ale ta woda, mały kanał, tak naprawdę nie różni się dużo od holenderskiego kanału. Tak samo jeśli chodzi o szerokość, głębokość dwa metry. Woda jest naprawdę przeźroczysta, ale zobaczcie na linię brzegową. <clears throat> Linia brzegowa jest porośnięta trawą.
Oczywiście wszędzie trzeba chodzić w gumowcach, bo inaczej tutaj nie idzie połowić. Naprawdę wszędzie jest bagno. O, patrzcie, jak się wkopuje. Ale ta trawa, co tutaj widać, to ona jest po prostu, o, jeden krok zrobisz za dużo. Patrzcie i, i już jesteśmy w wodzie. Tak więc trzeba naprawdę uważać, gdzie się chodzi. Ale o co mi chodzi najbardziej? Ta cała trawa, która tutaj widzicie, to jest wszystko na górze wody. Tak więc nie ma opcji, żeby te szczupaki tutaj gdzieś pod tą trawą nie stały i nie czekały na jakąś ofiarę swoją. No masakra, no raj dla szczupaków, powiem wam. Klimat, klimat dla tych szczupaków jest naprawdę tutaj idealny moim zdaniem. Jak na razie kierownikowi, kłusownikowi nie udało się nic złowić, ale to jest dopiero początek. Jest te dobrej nadziei, jest te dobrej nadziei. Na pewno dorwę się tutaj do jakiegoś zębatego z tej wody, ale to jest kwestia tylko czasu. Patrzcie. Woda, taki klimacik, bagna, trawa, a z tyłu od razu łąki, pola, no ekstra. A co najbardziej mi się tu podoba, to wam powiem cisza i spokój. Nie słychać żadnego samochodu, żadnych ludzi. Jedyne dźwięki, które tutaj są, to jest wiatr, ptaki i tylko piękna, czysta natura. No powiem wam, nie ma, nie ma lepszego miejsca, żeby odpocząć sobie od tej całej, całego popędu i całego pośpiechu, który w mieście nas codziennie czeka i którym żyjemy. No ekstra jest, powiem wam, że tutaj naprawdę idzie sobie odpocząć. Jakby się komuś pić chciało, to proszę bardzo, dla spragnionego wędkarza znajdzie się i łyczek wody. O, ja teraz Kamila wyprzedziłem. Idę trochę szybciej. Kamil mówi, żebym tutaj spróbował na tej skarpie, że tu jest bardzo dobra miejscówka. Muszę tylko jakoś się tam dostać najpierw i zaraz będzie wszystko o, w porządku. Taki mały spinning wraz z e, biegiem przełajowym, jak to się mówi. <laughs> No ale ekstra klimat, klimat, bo powtarzam się już pewnie z tysiąc razy, ale naprawdę ten klimat tutaj jest tak cudowny. Masakra. I oczywiście mała rzeczka, mały kanałek.
Dobra, czas na zmiany przynęty. Zbyt długo nic się nie dzieje na tego najlepszego woblerka moim zdaniem, ponieważ jest najbardziej pogryziony z tych wszystkich przynęt, co dostałem. Dlatego stwierdziłem, że to będzie najlepsza przynęta na start, ale jak na razie, jak na razie się nie sprawdza. Tak więc otwieram magiczne pudełko, robię hokus pokus, wybiorę jakąś... O, mamy tutaj kanibala pięknego. Tak więc myślę, że poleci teraz kanibal, bądź tutaj ten węgorzyk też jest bardzo ciekawy. Nie, kanibalka polecimy na pierwszy rzut ogień. O. Węgorz do pudełka. Kanibal na zapięty i lecimy dalej. Mój różowy gumiś nic nie pomógł na tutejsze szczupaki. Myślałem, że moja holenderska różowa taktyka coś przyniesie, ale lipa, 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 lipa. Szczupaki są mądrzejsze od kierownika kłusownika. Teraz czas na przerwę, zjemy coś, odpoczniemy. Kierownik kłusownik wyciągnie jakiegoś harpuna i się zaraz im do skóry dobiorę. Dalej lecimy z biegami przełajowymi. Opa! Kurde, Kamil, ty to mnie
Ty masz swój sposób na przejście już.
a wyciągasz. Dokładnie. Ale tu jest kurwa mega. Tu jest jeszcze ładniej niż tam, gdzie byliśmy przed chwilą.
Ten pasy też popier.
O ja pierdolę. No i dobra, przerwa się skończyła. Żeśmy doszli na następną miejscówkę. Bardzo mi się ta podoba. Te mosty irlandzkie mi się tak bardzo podobają. Zobaczcie na to. Mostek z kamieni, pod spodem mała rzeczka. No masakra, ekstra, no. Dla mnie to jest klimat naprawdę. O, już gdzieś się tutaj, o, już odczepiłem się. Klimacik jest bardzo, bardzo, jak to się mówi, klimatyczny. Jeśli chodzi o tutejsze rejony, no masakra, patrzcie. Te wszystkie i pomiędzy tym woda. Tak więc siły zebrane, plan obmyślony, guma ta sama i czas na zębatego irlandzkiego szczupaka.
Schody do nieba, schody po szczupaka, schody do nie wiem czego. Mam nadzieję, że przyniosą mi tego zębatego. <laughs> Tych smrodów teraz je puszczam z powrotem. Najpierw się nawąchałem bagna irlandzkiego, a teraz wypuszczam je dupą. No i co? pięć czy sześć godzin wędkowania minęło, nie udało się kierownikowi, kłusownikowi złapać żadnego szczupaka. Niby kusol, niby wie jak łapać, niby wie co robić, ale uwierzcie mi, że są mądrzejsi ode mnie, mądrzejsze ryby ode mnie, które potrafią przechytrzyć nawet najsprytniejszych kłusowników. E, pierwsze wrażenia, jeśli chodzi o wędkarstwo szczupakowe tutaj w Irlandii, to powiem wam, że krajobraz, krajobraz bajkowy, e, zmieniający się bardzo szybko. Z jednej strony łąki pola, z drugiej strony mostu mamy nagle górki jakieś, krzaki i dużo trzeba chodzić. Nie jest to jak w Holandii, że wszędzie idzie dojść, wszędzie idzie rzucić. Trzeba kawałeczek się przejść od miejsca do miejsca, ale ma to swój niestety urok. Niestety, ma to swój urok. Bardzo znakomity, jeżeli ktoś lubi aktywne wędkowanie, to naprawdę polecam. Ja nie lubię, ale naprawdę mi się podobało. Szkoda, że rybka nie padła, ale ja jeszcze powrócę, może nie tutaj, ale gdzie indziej się odgryźć na te szczupaki. Jak nie tym wypadem, to jeszcze w maju mam zamiar z powrotem wrócić, tak więc podbój irlandzkich wód na ten rok jeszcze nie jest zakończony. E, no co mam powiedzieć, jak się podobało? No nie powiem, czy się podobało. Nie powiem dawać łapki w górę, nie powiem dawać suba, bo rybka nie padła. Ale jak chcecie, to oczywiście możecie dać łapkę i suba. Ja uciekam do domu, wy się trzymajcie i widzimy się w następnym.